I think I've blown it, I kinda know it. I'd say it's obvious you're fed up somehow. Been hesitating, pulling away when all that you're trying to do is ease my mind.
Idziemy na wagary? Mam plan. Idziemy albo na lody, albo do biblioteki, albo jeszcze myślałem o...
Ooh, serves me right for being way up in my head and never let you inside.
No chyba, że ty masz jakiś pomysł? Nie.
Ooh, fuck my life, I wanna try to make it better, but I don't know how.
Halo? Halo? Słyszysz mnie?
Coś mówiłeś?
Tak. W dużym skrócie jest Dzień Wagarowicza. Nie wiem, czy wiesz.
Tak, Kacper, posiadam w domu przyrząd zwany kalendarzem, ale ja nie zamierzam iść na żadne wagary.
Co?
No.
A rok temu sama wyciągałaś nulę.
Tak, i doskonale pamiętam, jak to się skończyło. Ja nie zamierzam kusić losu drugi raz.
I co, zostawisz mnie samego?
Mhm.
Ale w szkole nikogo nie będzie.
No pewnie nie, ale ja nie zamierzam ryzykować.
A, czyli to tyle z tej silnej, odważnej, niezależnej kobiety, która potrafi powiedzieć jolo, kiedy trzeba, tak? Wiedziałem, to wszystko to tylko poza.
Dobra, niech ci będzie. Ale jeżeli będzie jakikolwiek przypał, to wszystko idzie na ciebie.
No i co miałbym powiedzieć? Dobra, panie Konradzie, to ta sprawa wygląda tak, że...
Że mimo, że ten dzień jest dla nas bardzo ważny, to postanowiliśmy przyjść na pańską lekcję i zostać do końca.
I co? Mam być wam za to wdzięczny? Za to, że zrobiliście coś, co jest waszym obowiązkiem? No, bo nie za bardzo chyba rozumiem.
Nie, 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 na spokojnie. Chodzi o to, że jest Dzień Wagarowicza i my nawet moglibyśmy nie być w tym budynku szkoły, więc samo to, że tu jesteśmy, no jest w jakiś sposób niesamowite. Poza tym sam pan mówił, że liczy się ten pierwszy krok.
Oj, naprawdę? Ja tak powiedziałem? No kto by pomyślał? Jaka ze mnie mądra głowa. Klaso, zgadzacie się z Oskarem? Ojej, no tak, przecież nikt nie przyszedł, bo jest Dzień Wagarowicza. Tylko dwóch uczniów przyszło, po których nigdy bym się tego nie spodziewał.
To brzmi, jakbyśmy popsuli panu plany.
Bo popsuliście moje plany! Inaczej miałbym cały dzień wolny dla siebie, a tak to co? Muszę siedzieć z wami i zamulać pół dnia!
A panie Konradzie, a gdybyśmy tak wszyscy razem...
Poszli na wagary! Mati to będzie taka nasza rewelarantka.
Julia, proszę cię, dobrze wiesz, że inicjowanie u innych zachowań autodestrukcyjnych jest niewłaściwe etycznie.
No tak, Mati, ale to jest pójście na wagary, a nie rzucenie w kogoś cegłówką z dachu.
Przykro mi, Julia, dobrze wiesz, jak inni o mnie mówią.
A w sumie uważasz, że co mówią?
O, nie udawaj, że nie wiesz. Dobrze wiem, że mówią na mnie Mateusz Prawilny pierwszy.
A tak, no, słyszałam tam raz czy dwa.
Otóż to, ale mi ten quasi-królewski tytuł bardzo schlebia, bo stanowię dla innych wzór do naśladowania.
Tak, zdecydowanie.
No, więc sama widzisz, że łamanie regulaminu szkolnego przeze mnie jest niemożliwe.
Czekaj, a czy przypadkiem regulamin nie nakazuje przestrzegania tradycji szkolnych, nieprawdaż?
No tak, owszem.
Aha, a jedną z takich tradycji w Dzień Wagarowicza jest...
Matko Euklidesowa, masz rację, jak ja mogłem to pominąć? Idziemy!
Gdzie?
No jak to gdzie? Na waksy!
A...
Od kiedy ty możesz jeść takie rzeczy, panie sportowcu?
Mam cheat day, okej?
Okej.
W ogóle jakbyś miała być jednym fast foodem, to jakim?
Mhm. Myślę, że pizzą z salami.
Co ty gadasz? Ja tak samo.
No, tata zawsze mi powtarzał, że jak nie wiesz, co wybrać, to...
Wybierz klasykę.
Skąd wiedziałeś?
Wielkie umysły myślą podobnie. Niesamowite proporcje. Nieprawdaż?
I to zastosowanie barw. Jestem ciekawa, co autor miał na myśli.
Wydaje mi się, że chciał przekazać pewną myśl związaną z kondycją społeczeństwa i...
Nie, ale tylko powagą to powiedziałeś, szanuję, naprawdę.
No. Dobra, chodź, pokażę ci coś.
Że co, że to tutaj?
No?
Serio będziemy wagarować na siłce?
To nie byle jaka siłownia. Przychodziłem tu z tatą kiedyś.
O, nie wiedziałam, że tata cię wkręcił w siłkę. W sumie niewiele o nim mówisz.
No, bo to taki dla mnie jest temat. Nie lubię o nim gadać.
Okej, ja przepraszam, ja nie chciałam być wścibska, nic, po prostu
Nie no, fajnie, że się interesujesz. Ale no u mnie w domu jest tak, wiesz.
czaję. To jak to jest z tym?
Tak.
O, nie! O, to nie jest takie łatwe.
Ale dobrze ci poszło.
No tak średnio bym powiedział, tak średnio jest.
O, ale fajnie, no nie byłem na wagarach z jakieś 30 lat, chociaż nie wiem, czy w ogóle byłem. Także emocje, emocje. Jeszcze raz emocje, to kiedy zaczynamy?
Co zaczynamy?
No wagary zaczynam, no waksy czas zacząć. <laughs>
Już się zaczęły.
Aha, czy to jest to, co robicie na wagarach? W sensie siedzicie i czekacie na zakończenie lekcji, a potem wracacie do domu?
No czasami też siedzimy w galerii handlowej albo na innym trzepaku.
Okej. No, to brzmi zdecydowanie jak coś, za co warto mieć obniżoną ocenę zachowania. Zdecydowanie.
Kurczę, Oskar, pan Konrad ma rację. Kilka lat temu mielibyśmy 1000 pomysłów na minutę, jak zaorać cały ten dzień. A teraz stoimy tu jak emeryci z brainrotem.
Dobra, stary, mam plan. Trzeba pokazać panu Konradowi, jak wyglądają prawdziwe wagary.
Dobra.
Ojeju, jeju, panie dzieju, to jaki jest plan?
Plan jest prosty jak wodorosty.
Jakie wodorosty?
Nie no, tak się mówi.
A, bo ja w lodówce mam takie z Morza Bałtyckiego przywiezione, mogę przywieźć w razie czego.
Panie Konradzie, najpierw plan, potem pytania, okej?
Nie, okej, jasne. A wiecie, że to mega dziwnie wygląda, jak tak stoimy?
Tak, dlatego działamy.
Bardzo lubię takie spacery. Czy chciałabyś usłyszeć ciekawostkę na temat tego parku? W 1965 roku wydarzyła się tutaj taka historia. Otóż... Ej!
No przecież żartuję, mów dalej. Wiesz, że lubię te twoje mądrości.
A nie zanudzam cię czasami, no wiesz, tymi swoimi gadkami o wszystkim.
No co ty, Mati? Można bardzo dużo o tobie powiedzieć, ale na pewno nie to, że jesteś nudny.
Czyli jestem spontaniczny.
Zatrzymałabym się przy tej pierwszej wersji.
Ale ja naprawdę potrafię, jeśli trzeba.
Mati, ale nie trzeba.
Poproszę 4 sztuki dla mojej zacnej kobietki. Ile się należy, szanowny panie?
Dla ciebie, kolego, 190.
Reszty nie trzeba. Widzisz? Spontaniczność. Cały ja.
Dziękuję bardzo. I co? Było warto?
Powiedzmy, że uczuć nie warto wyceniać.
Mhm. Słodziek. Moglibyśmy gdzieś usiąść na chwilkę?
Jasne. Jesteś zmęczona?
Nie, ale chciałabym z tobą o czymś porozmawiać.
Wiesz co, no to nie jest tak, że wolę mamę albo tatę. Po prostu jak sobie przypomnę chwilę z dzieciństwa, to byłem tam ja i tata. Brygida zawsze była gdzieś tam z tyłu.
Czekaj, ty mówisz do swojej mamy po imieniu? I ma na imię Brygida?
Tak, jak ją widziałaś, to może nie dała po sobie poznać. Ale gdybyś ją lepiej poznała, to byś zrozumiała, że Brygida pasuje do niej lepiej niż słowo mama.
Kurczę, nigdy tak nie gadaliśmy, ja...
No wiesz, jak to jest gadać o swoich starych, no każdy ma swoich i tyle. Wiesz, jak jest. Wiesz co, może to dlatego tak ciągle ganiam za dziewczynami, bo tak sobie myślałem, że kurde, no w dzieciństwie brakowało mi tego, żeby ta jedna najważniejsza dla mnie kobieta poświęciła mi trochę uwagi. Może to dlatego tak ciągle zmieniam laski? Bo w momencie, gdy coś się sypie, to wolę to ja być tym, który rzuca, niż być tym opuszczonym. Nie wiem.
Słuchaj, nie wiem, czy ci to pomoże, ale no nam nie musisz nic udowadniać. Zawsze będziesz częścią ekipy.
Ale ekipa to nie rodzina.
No tak. Przepraszam, że poruszyłam ten temat.
Nie, spoko. Fajnie było się wygadać. O, zobacz, która jest.
Godzina wybiła. Panie Konradzie, to jest pana wielka chwila, żeby zapisać się w historii osiedlowych pranków.
Jesteście pewni? No przecież starsze osoby mają rozruszniki serca i problemy ze zdrowiem. To się może skończyć tragicznie.
Bez przesady. Za rozrusznik serca są dodatkowe punkty.
Co?
No żartujemy przecież. No to jest nasza sąsiadka, znamy ją.
To dlaczego wy tego nie robicie?
No bo nas już zna. Często ją wkręcaliśmy, a pan ją zaskoczy.
No dobra, ale nie jestem pewien.
Panie Konradzie, chciał pan zobaczyć, jak spędzamy wagary, tak? No to ma pan właśnie niepowtarzalną okazję. A teraz do roboty.
Okej.
Myślisz, że ma gaz pieprzowy?
Po ostatnim razie na pewno.
Czekałam na to już od dawna.
To prank, to prank! No.
Ja ci dam zaraz prank, wyrośnięty gówniarzu z łysiną. Zaraz dzwonię na policję.
Ratuj się kto może! A!
Nie no, on naprawdę ma teksty jak z kreskówki.
To jaki temat chciałaś ze mną podjąć, moja najdroższa interlokutorko?
Tak, chciałam po prostu pogadać. Wiesz, Mati, uważam, że dobrze się nam układa i w ogóle...
No też tak uważam.
Daj mi dokończyć.
Jasne, wybacz.
Wiesz, nie mam żadnego problemu z tym, żebyśmy ukrywali nasz związek ani nic takiego, tylko po prostu z czasem staje się to trochę męczące i rozumiem, jakbyś miał podwójną tożsamość albo był superbohaterem, no ale chyba tak nie jest.
No nie.
No to w czym jest problem? Bo nie rozumiem. W sensie boisz się reakcji naszych znajomych? Przecież oni albo będą nam kibicować, albo po prostu będą mieli to gdzieś.
Tu nie chodzi o znajomych.
No to o co?
Chodzi o moich rodziców.
A co do tego mają twoi rodzice?
Oni chcą zawsze dla mnie jak najlepiej, tylko czasami, często przesadzają.
Nie rozumiem.
Wątpię, żeby cię zaakceptowali.
Mati, ale oni nawet mnie nie znają.
Nie muszą. Tu nie chodzi o twój wygląd czy charakter. Tu chodzi o to, jaką masz średnią w szkole, jakie masz ambicje i plany na przyszłość. Są bardzo zaborczy.
No dobrze, Mati, ale ty jesteś praktycznie pełnoletni. Oni nie mogą decydować, z kim ty masz być, a nie masz być.
To nie jest takie proste.
No dobrze, ale wiesz, że jeżeli chcesz, żebyśmy byli razem, no to będziesz musiał wybrać albo chore decyzje twoich rodziców, albo ja.
Tak czułem, że prędzej czy później do tego dojdzie.
Porozmawiasz z nimi dzisiaj?
Dzisiaj?
No tak, no dzisiaj.
Tak. Obiecuję.
Dziękuję. Zobaczysz, że będzie dobrze.
Fajnie było. Best waksy ever.
Kacper, nikt tak nie mówi.
Ojejku, ja tak mówię. To co, widzimy się jutro w szkole?
Jasne.
Powiem wam, że to było bardzo ciekawe doświadczenie. Dawno nie przeżyłem takich emocji.
A podczas podróży w czasie?
<laughs> A nie, to straszna nuda.
Przypomnę to panu na historii.
No dobra, dobra, kochani, ale no, mam coś dla was.
Nie no, panie Konradzie, nie trzeba było, naprawdę.
A nie, nie, właśnie trzeba, proszę. No. Uwagi, takie same macie już w Librusie. No, po prostu to jest kopia w starym stylu. Lubię takie analogowe podejście do uczniów. <laughs> No.
Ale za co to?
No jak za co? No przecież uciekliście dzisiaj ze wszystkich lekcji, a oprócz tego to jest kolejny rok z rzędu, kiedy tak robicie.
No ale przecież pan nam pozwolił!
O nie, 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 bardzo przepraszam. Ja wam wcale nie pozwoliłem, ja do was dołączyłem. A oprócz tego byłem świadkiem haniebnego czynu wobec osoby starszej.
Przecież to pan zrobił!
A czyj to był pomysł? Ha! No właśnie, tak myślałem. No, tak więc poproszę, kochani, na jutro podpisane uwagi, a oprócz tego spotkam się z rodzicami na wywiadówce w środę, więc jeszcze sobie o was porozmawiam. Tak, ale to były emocje, kochani, no. Dzięki serdeczne, trochę rozrywki na stare lata. No także ten, uciekam, do zobaczenia, cześć pa, hej, hej.
A niech to trafi!
Szlag! 2 minuty spóźnienia. Matko, ojcze, muszę z wami o czymś bardzo ważnym porozmawiać. Otóż chodzi o moją sytuację. Co tu się dzieje?
Mateuszu, wspaniale, że już jesteś.
Chcielibyśmy przedstawić ci Małgosię.
Małgorzata jest z bardzo dobrego domu. To córka naszych dobrych znajomych. Rozmawiałam z nimi i wraz z tatą uważamy, że to jest wręcz idealna partia dla ciebie, synu. Ma średnią na tym samym poziomie co ty i...
I również interesuje się astrofizyką.
No sam przyznasz, no partia idealna.
<laughs> Ale ja...
Aha! I nie myśl sobie, młody człowieku, że nie wiemy z mamą o dzisiejszych twoich wagarach. Ale o tym sobie porozmawiamy później.